Cześć, tutaj Natalia, a Ty słuchasz podcastu Angielski w piosenkach. W każdym odcinku tłumaczę tekst jednej piosenki, a Ty możesz uczyć się ze swoich ulubionych przebojów. Będę czytać wers w oryginale, tłumaczyć go i dodawać swój komentarz. Na końcu czekają na Ciebie ćwiczenia. Dzisiejszą piosenką chciałam zatrzymać jeszcze lato. Trochę kapryśne w tym roku, bo mamy przedział od 15 do 30 stopni, ale nie zmienia to faktu, że nieubłaganie zmierzamy do jego końca. Dzisiaj uczymy się z piosenką Summer Wine, którą śpiewało tak dużo osób, że chyba nie jestem w stanie ich tutaj wszystkich wymienić. Ale byli to między innymi Nancy Sinatra czy Lana Del Rey. Nie wiem też, skąd możecie znać tę piosenkę. Właściwie też miałam problem, kogo wpisać tutaj jako autora. To znaczy wiem, kim jest autor, ale chciałam, żeby to było w miarę rozpoznawalne. Ja osobiście poznałam tę piosenkę w wykonaniu, pozwólcie, że nie będę tutaj odmieniać nazwisk, bo jest to trochę za trudne po polsku. Są to Natalia Avelon i Ville Valo, a przygotowując się do tego odcinka znalazłam też bardzo fajną wersję i znowu nie będę odmieniać nazwisk, Alex Kapranos i Clara Luciani, gdzie śpiewają po angielsku i po francusku. Clara jest francuską, a Alexa możecie znać z zespołu Franz Ferdinand. I powiem Wam, że brzmi to obłędnie. Jeśli lubicie francuski i ogólnie taką estetykę, to gorąco polecam. Ja ogólnie mam wrażenie, że ta piosenka brzmi lepiej po francusku niż po angielsku i w ogóle mi nie przeszkadzało, że nie rozumiałam ani słowa. Okej, możesz wziąć coś sobie do pisania, usiądź wygodnie i zaczynamy. I walked in town on silver spurs that jingled too. Przechadzałem się po mieście w srebrnych ostrogach dzwoniących w rytm. Spur to ostroga, taka w jeździectwie. Jingle znaczy dzwonić, brzęczeć. Taka charakterystyczna melodia, na przykład w reklamie to też jest jingle. I na pewno też znacie Jingle Bells. Dalej. A song that I had only sung to just a few. Piosenka, którą zaśpiewałem tylko dla nielicznych. A few, kilka, niewiele. Używamy tylko przed rzeczownikiem policzalnym, na przykład a few friends, a few books i tak dalej.
I chyba pierwszy raz w historii tego podcastu mamy czas zaprzeszły past perfect. I had sung. To nam sugeruje, że zanim cała historia się wydarzyła, bo jest tutaj pewna opowieść, on zaśpiewał tę piosenkę tylko dla niewielu osób. Past perfect tworzymy, używając had i czasownika w trzeciej formie zawsze. No albo z końcówką ed. Dalej. She saw my silver spurs and said, "Let's pass some time." Ona zobaczyła moje srebrne ostrygi i powiedziała, zabijmy razem czas. Pass the time albo kill the time znaczy zabić czas. And I will give to you summer wine. I dam ci letniego wina. Zwróćcie uwagę, że po give jest przyimek to, czyli dać coś komuś, to jest give to somebody. Strawberries, cherries and an angel's kiss in spring. Truskawki, wiśnie i pocałunek anioła na wiosnę. My summer wine is really made from all these things. Moje letnie wino naprawdę jest zrobione z tych wszystkich rzeczy. Made from, zrobione z czegoś. Na przykład book is made from paper. Fork is made from metal. I tak dalej. Chciałabym się też zatrzymać przy słowie these. To jest w sumie taka pierdoła i pewnie niezbyt często zwracacie na to uwagę, bo częściej używa się słowa this, a tutaj mamy these. This używamy przy liczbie pojedynczej, na przykład ta rzecz to będzie this thing, ale te rzeczy to będą these things. Pamiętajcie, żeby przy liczbie mnogiej zwracać na to uwagę, czy mówicie this czy these. Dalej. Take off your silver spurs and help me pass the time. Ściągnij swoje srebrne ostrygi i zabijmy razem czas. Take off, ściągnąć na przykład ubrania. Chociaż phrasal take off ma też inne znaczenia. Znacie je? Take off to także, dam wam chwilkę, żeby się zastanowić. To także startować, na przykład o samolocie, odnieść nagły sukces i nabierać rozpędu. Ale dzisiaj zostańmy przy podstawowym znaczeniu take off, ściągnąć ubrania. And I will give to you summer wine. I dam ci letniego wina. My eyes grow heavy and my lips, they could not speak. Nie mogłem otworzyć oczu i moje usta nie potrafiły nic powiedzieć. Eyes grow heavy. Oczy stają się ciężkie. Wiecie, jak to jest. Wypijecie za dużo i na drugi dzień jesteście tacy spuchnięci. Chociaż mi się zdarza tak wyglądać, na przykład jak śpię mniej niż 5 godzin. Można też powiedzieć eyes grow big, kiedy na przykład jesteśmy czymś bardzo zaskoczeni, tak, i robimy duże oczy.
Dalej. I tried to get up, but I couldn't find my feet. Próbowałem wstać, ale nie wiedziałem, o co chodzi. Find your feet to idiom, który znaczy poczuć się pewnie w jakiejś sytuacji. Jeśli chcemy powiedzieć stanąć na nogi w takim polskim rozumieniu, czyli na przykład wyzdrowieć albo pozbierać się po jakimś problemie, to powiemy be up and about, albo bounce back, albo be back on your feet. Find your feet możecie kojarzyć z takim małym zwierzęciem, które dopiero uczy się chodzić, bardzo się jeszcze chwieje, a kiedy już znajdzie swoje stopy, to jest pewien swojej sytuacji. Chociaż w tym kontekście upicia alkoholowego może to też mieć drugie dno, że po prostu chwiał się na nogach. Dalej. She reassured me with an unfamiliar line. Uspokoiła mnie niezrozumiałym zdaniem. Reassure znaczy uspokoić kogoś albo utwierdzić w jakimś przekonaniu, zapewnić o czymś. Bo jak może część z Was skojarzyła, w słowie reassure jest słowo sure, czyli pewny. Unfamiliar znaczy obcy, nieznany. Jest to też przykład na słowotwórstwo i powiedzcie mi, jak w takim razie będzie znany swojski. Familiar. Familiar to znany, unfamiliar nieznany. And then she gave to me more summer wine. I później dała mi więcej letniego wina. When I woke up, the sun was shining in my eyes. Kiedy się obudziłem, słońce świeciło w moje oczy. To zdanie to klasyczny przykład na past continuous i past simple. Sun was shining, słońce świeciło. Czynność, która była sobie w tle, czynność długa, past continuous. I woke up. Obudziłem się, krótka czynność, czas past simple. Taki książkowy przykład użycia tych dwóch czasów jednocześnie, ale jak widać, takie zdania też można znaleźć nie tylko w podręcznikach do nauki, ale także w prawdziwym życiu. Od kilku lat obserwuję taki trend odchodzenia od nauki z podręcznika, najlepiej w ogóle bez gramatyki, bo nie trzeba znać tyle czasów, bo nikt tak nie mówi. I o ile zgadzam się z tym, że rzeczywiście brakuje w podręcznikach codziennych i naturalnych zwrotów, o tyle jak słyszę, że po co mi czas past perfect, nikt tego nie używa, no to trochę mnie to uruchamia i staram się na zajęciach albo na przykład tutaj w podcaście pokazywać Wam, że ta gramatyka istnieje w prawdziwym życiu, że ona służy do czegoś i żebyście po prostu widzieli sens nauki gramy. Dobra, to już koniec moich wywodów. Możecie napisać w komentarzu, jaki jest Wasz stosunek do gramatyki, bo jestem bardzo ciekawa, czy uważacie, że jest to potrzebne, czy raczej podchodzicie do tego jak pies do jeża. A tymczasem wracajmy do piosenki.
My silver spurs were gone, my head felt twice its size. Moje srebrne ostrygi zniknęły, a głowa pulsowała. Head feels twice the size. Dosłownie głowa jest dwa razy większa. W sumie przyznam, że nie znalazłam tego wyrażenia w żadnym słowniku, ale znam je też z innej piosenki od Amy Macdonald, This is the Life. Tam pada dokładnie takie samo wyrażenie i też w kontekście samopoczucia po imprezie. Więc przyjmijmy, że tak po prostu jest. Na drugi dzień po imprezie your head feels twice the size. Wyrażenie were gone, my spurs were gone. Wydaje mi się, że chyba w odcinku z Florence and the Machine też była ta konstrukcja were gone, czyli czegoś nie ma, coś zniknęło. My friends were gone, my spurs were gone. She took my silver spurs, a dollar and a dime. Wzięła moje srebrne ostrygi, dolara i dziesięciocentówkę. Dime to właśnie dziesięciocentówka. And left me craving for more summer wine. I zostawiła mnie spragnionego letniego wina. Crave for, pragnąć czegoś, mieć zachciankę na coś. To już koniec tekstu i chociaż wiele lat minęło od napisania tej piosenki, to myślę, że lekcja jest wciąż aktualna. Nie upijajcie się z nieznajomymi, bo możecie skończyć z dużym kacem i bez pieniędzy. Podsumujmy sobie najważniejsze rzeczy. Powtórz zdania i słowa po angielsku i po polsku. A few people. Kilkoro ludzi. Pass the time. Zabić czas. Made from something. Zrobiony z czegoś. Take off. Ściągnąć coś. Find your feet. Poczuć się pewnie. Reassure. Uspokoić, zapewnić. Unfamiliar. Obcy, nieznany. Head feels twice the size. Głowa pęka. Crave for. Pragnąć czegoś, mieć zachciankę na coś. Ćwiczenie pierwsze. Powtórz zdania i słowa po angielsku. Pass the time. Made from something. A few people. Take off. Head feels twice the size.
Crave for. Unfamiliar. Reassure. Find your feet. Ćwiczenie drugie. Przetłumacz zdania i słowa na język angielski. Pragnąć czegoś. Crave for. Obcy, nieznany. Unfamiliar. Głowa pęka. Head feels twice the size. Zabić czas. Pass the time. Kilkoro ludzi. A few people. Ściągnąć, na przykład ubrania. Take off. Uspokoić, zapewnić. Reassure. Zrobiony z czegoś. Made from something. Poczuć się pewnie. Find your feet. Bardzo dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Napiszcie w komentarzu, jaki jest Wasz stosunek do gramatyki. Na Spotify też jest taka opcja, jak klikniecie w odcinek, to pojawia się takie okienko pytania i odpowiedzi. Tam możecie napisać do mnie, albo na YouTubie po prostu w komentarzu. Dzięki. Jeśli podoba Ci się ten podcast, możesz go polubić i obserwować. Odcinki pojawiają się w każdą niedzielę. Zapraszam na mojego Instagrama kuchnia.angielskiego, gdzie możecie przesyłać też swoje propozycje piosenek. Pamiętajcie, żeby uczyć się regularnie i do usłyszenia. Cześć!